Tym razem zadam takie pytanie. Najczęściej popełniane przez Polaków błędy, jeżeli chodzi o wymowę. Jest ich sporo, tak jak wspominałaś ostatnim razem, ale gdybyś miała wskazać takie, takie hity.
<clears throat> No jest ich dużo, ale pewnie takimi hitami jest dźwięczne d i g w wygłosie, czyli na końcu wyrazu. My po polsku mówimy tak, że wszystko, co jest dźwięczne na końcu, staje się bezdźwięczne. Tak, tak po prostu w polskim jest, a po angielsku nie. I tak się poznaje Pol- Polaków, że sad robi się sad po prostu, a to znaczy coś już zupełnie innego. Bag robi się bag. I to też znaczy coś innego. Więc to jest duży błąd i warto pamiętać o tym, że jak są dźwięczne spółgłoski na końcu wyrazu, to one mają po angielsku być dźwięczne i wyraźne. Tak? Czyli ma być wyraźnie powiedziane bag, e, sad, żeby wiadomo było, co tam na końcu jest.